W ubiegłym tygodniu na Wyspie Totalnej Porażki. W obozie zrobiło się naprawdę gorąco. Heather doprowadziła Leszaunę do ostateczności w konkursie gotowania i skończyła jako opalona mamuśka. Owen miał ciężki dzień. Jeff poprowadził zabójcze okonie do zwycięstwa. A wrzeszczące susły z powodu złej passy poszły na dno. Pożegnaliśmy Beth. Czy susły przezwyciężą klątwę? I do jakiego stopnia ufają sobie nawzajem? Dowiecie się tego w tym tygodniu na Wyspie Totalnej Porażki.
Mamo i tato, wszystko gra. Widzę was wciąż w moich snach. Kim chcę być, o to pytacie mnie. I myślę, że to już dobrze wiem. Ja chciałbym być sławny. Chcę blisko słońca sobie żyć. W tej drodze nie przeszkodzi mi nic. Spakowane torby na drogę już mam. Kiedyś dojdę tam. Bo ja chciałbym być sławny. Na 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 na. No chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny. No chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny.
Wyspa Totalnej Porażki.
Na śniadanie mamy moją zapiekankę hawajsko-włoską.
Masz na myśli resztki z konkursu gotowania?
Tak, zgadza się! A przeszkadza ci to?
Nie, proszę pana! Może chcesz trochę echinacei?
Aleś ty zabawna. Wkrótce pożałujesz, że mnie w ogóle poznałaś.
Za późno.
Jesteś taka... Nienawidzę tego!
Widziałam! Jak mogłeś ukraść kubek?
Bo jest czadowy, a nie mam takiego. To znaczy do tej pory nie miałem.
Ale mogą cię za to wykopać.
A ja myślałem, że cię nie obchodzę.
Brakuje nam jednego gracza, a nie chcę przegrać tylko dlatego, że lubisz popisywać się kryminalną przeszłością.
Pff, nieważne. Podobam ci się.
Uch, po co w ogóle zawracam sobie głowę?
Cześć, mówi Chris. Czasem drużyny nie żyją ze sobą w zgodzie, więc producenci i ja pomyśleliśmy, że najlepszym sposobem natarcia w grupie będzie wyśmianie ich publicznie. To będzie niesamowite! Więc zeszłotygodniowe wyzwanie ujawniło kilka problemów w drużynie susłów i wyczuwam też coś pikantnego w basenie okoni. Dlatego w tym tygodniu skoncentrujemy się na budowaniu zaufania. Ponieważ wszystkie dobre rzeczy zaczynają się od tego.
Kiedyś zaufałam Trentowi. Zostawił mnie żywcem zakopaną na plaży.
Czekają was trzy główne wyzwania, które będą musieli wykonać dwaj lub trzej członkowie waszych drużyn. Zwykle pozwalamy obozowiczom wzajemnie dobrać się w pary. Ale nie tym razem. Będzie zabawniej. No dobra. Pierwsze wyzwanie to ekstremalnie niebezpieczna wspinaczka górska. Z drużyny Okoni wyruszą DJ i Duncan, a z drużyny Susłów Heather i Gwen.
O.
Oto wasze zabezpieczenie i uprząż.
Hej, co ci się stało?
Nie pozwolę, żebyś mnie asekurowała.
Tak naprawdę to nie będziesz jej podtrzymywać. Jeden obozowicz zluzuje linę zabezpieczającą, kiedy jego partner będzie się wspinał. Jeśli zawodnik spadnie, to lina zapobiegnie katastrofie. Haczyk? Zarówno na zboczu, jak i u podnóża ustawiliśmy kilka drobnych pułapek, takich jak zardzewiałe gwoździe, plamy śliskiej ropy naftowej, łagodne materiały wybuchowe i kilka innych niespodzianek.
Klawo!
Osoba trzymająca linę musi również asekurować partnera. Najważniejsze jest zaufanie, ludzie. I pamiętajcie, nigdy nie puszczajcie liny. Od tego zależy życie waszego partnera.
Przepraszam, czy możemy zamienić partnerów? Nie bardzo podoba mi się wizja upadku na głowę.
Przestań. Chociaż nie jestem zachwycona twoim towarzystwem, to nie poświęcę zadania, żeby cię zabić. Jeszcze nie. Trzymaj to.
Nigdy wcześniej tego nie próbowałeś, prawda?
Ależ tak, w więzieniu cały czas uczą nas wspinać się po murach.
Ach, wybacz, mały przyjacielu, ale nie możesz tam ze mną pójść. Możesz zaufać Jeffowi. Jest moim kumplem. Hej, Jeff! Zajmij się nim, kiedy będę na skałach. Dzięki, Jeff.
Jasne, stary. Mały, futrzany kolo, co słychać?
Dobra, wszystko sprawdzone.
Do czego służy druga lina?
To lina awaryjna.
To dlaczego się tak uśmiechasz?
Bez powodu. Po prostu bardzo się cieszę, że jesteśmy razem w tym zadaniu. To jej wina. Mogła ze mną nie zadzierać. Mam doktorat z zemsty i upokorzenia.
Au! W porządku, mam cię!
Obiecałem niespodzianki! Ktoś ma ochotę na ostry sosik tabasco?
Co ty wyprawiasz, Chris? Ła! Au!
Trafiony, zatopiony.
Tylko na tyle cię stać?
Tylko na tyle cię stać?
No dalej, Gwen! Chyba nie chcesz zostać w tyle!
Super! To niecodzienny widok.
Tak, to prawda, dobry człowieku. To prawda.
To boli.
Na maksa.
A, nieważne.
Wygląda na to, że susły wygrały pierwsze wyzwanie.
Tak! Kurczę.
A teraz runda druga. Czas na konkurs ekstremalnego gotowania. Każda drużyna musi wybrać, kto gotuje i kto to zje.
Ja już byłem szefem kuchni. Teraz ty gotuj.
Och, ja zajmę się gotowaniem.
Trzeba przyznać, że Einsteinem to ona nie jest, ale hej, to tylko gotowanie. Chyba nie można tego spartaczyć.
Dzisiaj będziecie przygotowywać fugu sashimi, tradycyjną japońską trującą rybę fugu. Ryba fugu zawiera takie ilości śmiertelnej toksyny, że może zabić 30 osób.
Rybki, poznajcie swoich oprawców!
Należy kroić je niezwykle ostrożnie, aby usunąć wszystkie trujące organy. Trucizna paraliżuje nerwy i nie ma na to żadnego antidotum, więc nie martwcie się.
Miałaś biologię, prawda?
Do dzieła!
Fiu.
Skończyłam.
Doskonałe!
Tada!
Myślałem, że powiedziałaś, że zdałaś biologię.
Powiedziałam, że miałam biologię.
Spokojnie, dajcie mu 24 godziny, a będzie chodził i oddychał jak młody Bóg.
A nikt nie ma zamiaru mu pomóc? Kto ostatni jest zepsutą rybą fugu? O! O! Muszę odstawić zajączka w bezpieczne miejsce.
Wykazałeś się odwagą, jedząc tę rybę.
Nic wielkiego. Wiedziałem, że mogę ci zaufać. Jesteś super. Wiesz, co jest jeszcze super? Juhu!
Nie będzie bardzo bolało. Zaboli jak diabli.
<gasps> Nie! Zajączku!
O nie, orzeł! Jeff, łap go!
Jak?
Złap go za nogi albo skrzydła, za cokolwiek!
Tak jest. Orzełku, orzełku. Fajnie! I co jeszcze?
Dobre wieści! Trzecia runda składa się z dodatkowych trzech zadań. To będą trzy zadania w ciemno. Zaczniecie od ślepego Wilhelma Tella. W następnej kolejności czeka was ślepy trapez, a punktem kulminacyjnym będą zdradliwe ślepe sanki.
A gdzie jest zajączek? Tęsknię za nim.
Zajączek? Pójdę po niego.
Jak legendarny łucznik Wilhelm Tell, tak i wy będziecie strącać strzały z głowy partnera za pomocą dzikich jabłek.
A nie powinno to być na odwrót?
Cicho, sza! W dodatku strzelec będzie miał opaskę na oczach. Osoba, która strąci strzałę i w jak najmniejszym stopniu uszkodzi partnera, wygra.
A, kurczę. Leszauna, Owen, jesteście razem. Courtney, Harold i Sadie, wy jesteście w drugiej drużynie.
Mam potworną alergię na jabłka.
O, ja chcę strzelać! Jestem świetnym strzelcem!
Mam nadzieję.
No dobra, czas na zabawę!
O!
O, strzeliłam w dziesiątkę?
Tym razem ją dostanę.
Leszauna już wygrała!
Hej, kretynko, już go! Au!
Sadie, skończyliśmy już! Przestań!
Ojej, przepraszam.
Jesteś trupem. O!
A teraz ślepy trapez! Aby uniknąć poważnej kontuzji, umieściliśmy trapez nad tym stawem. Pełnym elektrycznych meduz. Wy dwie będziecie mieć zawiązane oczy. Staniecie na pomoście i zaczekacie na sygnał do skoku.
A potem?
Miejmy nadzieję, że was złapią. Albo czeka was elektryzująca kąpiel. <laughs> No dobra, raz, raz.
Więc gdzie jest zajączek?
Och, zapomniałem. Położyłem go... Był... Już go nie ma. <laughs> O, gdzieś pokicał? Ale jestem pewien, że wróci. Wybacz, Kolo.
A, to nie twoja wina. Mój zajączek. Byliśmy takimi przyjaciółmi. Zajączku, dlaczego mi to zrobiłeś?
Dobra, Bridget. Teraz skacz! O, jeśli mamy wygrać, to musisz mi zaufać.
Dobrze, przepraszam. Następnym razem.
Dobra. 1, 2, 3. Skacz!
Super! Udało się wam! Woohoo!
No dobra, susły, wasza kolej.
Dobrze! 1, 2, 3! Skacz! Ojej, jeszcze nie!
Uuu, i punkt dla zabójczych okoni.
Czasem człowiek dostaje upominek od wszechświata.
Nie mogę uwierzyć, że zaufałam tej małej. Au! Wstrętna, parząca meduza! Au!
Co? Gdzie ja jestem?
Jesteś w szpitalu. Znasz jakiś sposób, żeby usunąć meduzę?
A co Duncan robi z tym zajączkiem?
I wreszcie runda finałowa. Wyścig ślepych sanek.
Co takiego?
Każda drużyna będzie miała kierowcę i nawigatora. Kierowca będzie kierował, a nawigator wskazywał kierunek. A tak, kierowca będzie miał opaskę na oczach. Niewielu zostało, ha? Tracimy was! <laughs> O, cóż, Gwen i LeShawna, Jeff i DJ.
DJ, stary, wiem, że smucisz się z powodu zajączka, ale musimy się skoncentrować. To może być kwestia życia lub bardzo poważnych obrażeń cielesnych.
Straciłem zajączka. Czemu miałbym ci zaufać?
Ponieważ ja też nie chcę zostać ranny.
Trochę je posmaruję. Będą szybsze. Dużo szybsze.
Na miejsca! Gotowi?
Prawo! Prawo!
Uważaj na drzewo!
Uhu, teraz lecimy, dziewczyno!
O! O! Nie jestem jeszcze gotowa, żeby umierać!
DJ! Musisz kierować kolo! Zajączek chciałby, żebyś żył!
Hej, DJ! Zobacz, kogo znalazłem!
DJ! Duncan znalazł zajączka!
Nie dręcz mnie, człowieku! Zajączek! Wróciłeś! No dobra, zróbmy to!
W lewo! W prawo! Dalej, DJ, dalej!
W prawo! W lewo!
W prawo! W lewo!
Co to u licha było?
Zostało jeszcze trochę dynamitu, a ja nie lubię niczego marnować.
Lewo! Prawo! A!
<laughs>
O tak! Super!
Dzięki, Duncan. Jesteś najlepszy.
Nieważne, chłopie, to przecież tylko głupi zając.
Nie do wiary, że znalazłeś DJ-owi zajączka. Jesteś dobry.
Co? Nie, nieprawda.
Prawda. Tak naprawdę to jesteś miły.
Bzdura, nie wiem, o czym ty mówisz.
Widziałam, jak to zrobiłeś, Duncan.
Co tam? Nie chciał zostawić mnie w spokoju, dziwny zając. Dobra, niech ci będzie, zrobiłem to. Zadowolona? Posłuchaj, nikomu nie mów, dobra? Nie chcę, żeby myśleli, że jestem miękki.
Nic nikomu nie powiem.
Nie jestem miły, zrozumiano? Żeby wszystko było jasne.
Zwycięzcami wyścigu ślepych sanek są okonie! Niestety, powiedziałem, że są to wyzwania w ciemno. Zdejmując opaskę na kilka sekund, złamałeś zasadę numer 1. A to oznacza, że zwycięzcami są susły!
Super!
Rock and roll!
O tak! Tak się bawimy!
Kto chce smakołyka? Smacznego cymesika, który oznacza zwolnienie, bezpieczeństwo, spokój ducha.
Mów, co masz powiedzieć.
A osoba, która nie dostanie pianki, pójdzie natychmiast do portu wstydu i nigdy już nie wróci. Nigdy! Zobaczmy. Jedna dla Duncana, jedna dla Bridget, jedna dla Courtney. DJ, Jeff? O, cóż, dobra robota, bracia. Wygląda na to, że została nam tylko para. Sadie i Harold. I ostatnia pianka.
Kiedy mówię, że ktoś jest trupem, to tak jest. O, pospiesz się wreszcie.
Nie pospieszaj mnie! Widzowie uwielbiają takie dramatyczne zakończenia. Harold.
Wiecie co? Mam to naprawdę gdzieś. Wy piankożerne dziwolągi!
Reszta jest bezpieczna. Na razie.
Udźwiękowienie wersji polskiej Studio Sonica, reżyseria Piotr Kozłowski, dialogi polskie Joanna Kuryłko, dźwięki Małgorzata Brzezińska, kierownictwo produkcji Anna Czarnecka.
Za chwilę sprawdzimy, jak długo zawodnicy wytrzymają na planie totalnej porażki.
Wystąpili Łukasz Tomik, Beata Jaskół, Joanna Aleksandrowicz-Krasko, Paweł Ciołkosz, Dorota Furtak, Modest Ruciński, Klementyna Umer, Monika Ambroziak, Magdalena Sturzyńska, Joanna Pach, Joanna Górniak, Michał Głowacki, Piotr Kozłowski, Robert Kudelski, Karolina Dryzner, Katarzyna Łaska, Michał
Cartoon Network.